Dzień dobry. Drodzy rodzice, zanim przejdę do ćwiczenia, chciałabym, abyście zwrócili uwagę na to, czy znajdujecie się w pomieszczeniu, w którym nie ma za dużo bodźców rozpraszających. Proszę o wyłączenie radia, telewizora, odłożenie telefonu i zabawek oraz innych rzeczy, które mogłyby rozpraszać uwagę Waszego dziecka. Dzisiejsze ćwiczenie ma na celu rozwijanie orientacji w schemacie własnego ciała oraz stanowi kontynuację doskonalenia umiejętności w tym obszarze. Wskazując kolejno części ciała chłopca na obrazku, czyli ucho, oko, nos i buzia, poproście dziecko, aby również wskazało palcem te części ciała. Jeżeli widzicie Państwo, że dziecko ma problem z rozpoznawaniem tych części ciała na obrazku, możecie spróbować manipulować jego palcem, nazywając i wskazując razem z dzieckiem. Następnie możecie Państwo wykonać to ćwiczenie na dziecku lub na sobie, wskazując właśnie te części ciała. Dziękuję.